Szanowni Państwo, kiedy zostałam zaproszona do współtworzenia tej sesji, poczułam się niezwykle wyróżniona, ale jednocześnie poczułam wielką odpowiedzialność. Jakże, ja tylko doktor w tak szacownym gronie. Ale dlaczego nie? Dlaczego ktoś z pokolenia młodych polskich badaczy nie miałby opowiedzieć o tym, czym się zajmuje jego pokolenie? I rzeczywiście, epidemie chorób zakaźnych we wczesno-nowożytnej Polsce były przez długi czas głównym przedmiotem moich badań. Kiedy zostałam zaproszona, zastanowiłam się, z jakiej perspektywy będę mówić. Perspektywy młodej badaczki, historyczki, czy z perspektywy osoby, która żyje także w uprzywilejowanym czasie. W świecie, w którym istnieją szczepionki, w świecie, w którym znamy zasady higieny, w świecie, w którym wiemy, czym są bakterie oraz wirusy, w świecie, w którym od ponad 100 lat znamy bakteriostatyki, od lat 50. masowo produkujemy antybiotyki, a poza tym w świecie, w którym działają różne systemy ochrony zdrowia. Tak, będę mówiła właśnie z takiej perspektywy. Gdybyśmy zrobili teraz test i zapytali samych siebie, co by się stało, gdybyśmy żyli, dajmy na to, na początku XVIII wieku i wybuchłaby tutaj, w Krakowie, epidemia dżumy, ile z nas by zmarło? W przypadku zarażenia dżumą dymieniczą zmarłaby co druga osoba, może nie co druga, zmarłoby 30-35% uczestników konferencji. Gdyby to był wiek XIV, zmarłaby co druga osoba. Gdyby dżuma dymienicza przybrała postać dżumy septycznej, posocznicowej, w epoce przed antybiotykami zmarlibyśmy najprawdopodobniej wszyscy. Wreszcie w przypadku zarażenia dżumą płucną nikt by nie przetrwał. Pragnę przypomnieć, że ostatnia epidemia dżumy płucnej zakończyła się półtorej roku temu na Madagaskarze. Dżuma dymienicza jest chorobą endemiczną wśród populacji niektórych zwierząt w Azji Środkowej. Jak można było zatem działać w epoce przedantybiotykowej i w epoce przed szczepieniami? Oczywiście była tylko jedna prosta droga przetrwania, należało uciec. Kiedy 11 marca 2020 roku Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła stan globalnej epidemii, dowiedzieliśmy się o tym w zasadzie wszędzie równocześnie.
Jednocześnie byliśmy od razu przygotowani na to, co się może wypełnić. Wiedzieliśmy, że nastąpi kryzys polityczny, gospodarczy, być może kryzys społeczny, że rozmaite społeczności, społeczeństwa zostaną straumatyzowane. Ba, wiedzieliśmy także, że straumatyzowane zostaną jednostki. Dlaczego tak się działo? Nasza wyobraźnia zbiorowa, karmiona lekturami, dziełami sztuki wizualnej, ale także filmami, tak? Podpowiadała nam, co może się zdarzyć. Więc w jakimś sensie wiedzieliśmy, że pojawi się koniec mobilności geograficznej, być może zostaną wprowadzone nowe formy produkcji, na pewno zostanie zawieszony handel i tak dalej, i tak dalej. Ale tak naprawdę moje pokolenie wiedziało, że przecież to jest nasza druga pandemia. Pokolenia starsze w ciągu ostatnich 65 lat przeżyły 4 pandemie. W latach 50. i 60. Światowa Organizacja Zdrowia ogłaszała pandemię grypy. W 2009 roku została ogłoszona pandemia ptasiej grypy. I kiedy pytałam moich studentów, czy są świadomi tego, że to jest ich druga pandemia, odpowiadali nie. Przecież nie było żadnej pandemii. To jest pierwsza pandemia w naszym życiu. Czy to prawda? Czy pandemia ptasiej grypy wywarła jakiś szczególny wpływ? Odcisnęła piętno na wyobraźni człowieka Zachodu? Nie, ale na pewno odcisnęła piętno na wyobraźni człowieka Wschodu. Na pewno jest tak, że nie tylko COVID-19 jest czymś, co wywiera wpływ na pokolenie, co zapisuje się w pamięci zbiorowej. W zasadzie każda epoka historyczna miała swoją zarazę, która była odpowiedzialna za wprowadzanie pewnych urządzeń społecznych, w takim rozumieniu socjologicznym, i specyficznych praktyk społecznych. Od izolacji i stygmatyzacji, tak, przez nowe formy kontroli ludności, przez parcelację przestrzeni, przez wymyślenie albo skonstruowanie populacji, wprowadzenie metod biopolitycznych, czyli nowych sposobów zarządzania takim bytem, jakim jest populacja i tak dalej. Kiedy spojrzą Państwo na listę tych chorób, oczywiście zobaczą Państwo, że w zasadzie wszystkie, za wyjątkiem ospy prawdziwej, cały czas są, i Hiszpanki oczywiście, są z nami.
Okej. Kilka lat temu Światowa Organizacja Zdrowia publikuje swój drugi raport R&D Blueprint, w którym ogłasza, że niebawem pojawi się choroba X. Choroba X, której nie znamy, która będzie czymś absolutnie nowym i z czym będziemy musieli walczyć, redukując ją do tego, co jest znane i używając tych narzędzi, które wypracowaliśmy do tej pory. I znów studenci w roku 2018 mówili science fiction, to się nie może zdarzyć. Ale musimy pamiętać, że historycznie mieliśmy co najmniej dwie choroby X. To była czarna śmierć w XIV wieku, a następnie taką chorobą w Europie był syfilis na przełomie XV i XVI wieku, kiedy europejscy lekarze nie wiedzieli, z czym mają do czynienia i pierwsze próby definiowania tego, czym syfilis jest, wiązały się z nawiązaniem do nowej formy trądu, ewentualnie syfilis nazywano nową formą ospy, ospy miłosnej. Czym są zatem epidemie chorób zakaźnych? Możemy je badać na różne sposoby, możemy je badać wielodyscyplinarnie jako przedstawiciele różnych dyscyplin naukowych, interdyscyplinarnie bądź transdyscyplinarnie. W przypadku badań transdyscyplinarnych jest najtrudniej, ponieważ musimy wypracować wspólny język, który pozwoli nam komunikować się ze sobą i opisywać świat przy użyciu zupełnie nowych z jednej strony gramatyk, a z drugiej strony właśnie zupełnie nowych słowników. Więc ja będę dzisiaj optowała za tym, że epidemie chorób zakaźnych są przedmiotem przede wszystkim badań wielodyscyplinarnych i interdyscyplinarnych. Na pewno jest tak, że wybuchy epidemii chorób zakaźnych zawsze intensyfikowały problemy, które nękały aktualnie świat. To może być nasz świat współczesny, to może być świat Europejczyków w XIX wieku, XVII, XIV i tak dalej. Epidemie chorób zakaźnych są zatem, można powiedzieć, przedmiotem badań przedstawicieli różnych dyscyplin, od nauk medycznych i nauk o zdrowiu, przez nauki społeczne, nauki humanistyczne, nauki przyrodnicze i tak dalej, i tak dalej. Ale jaka tutaj jest rola historyków? Historycy wiedzą <laughs> dzięki swoim badaniom, że epidemie chorób zakaźnych odgrywały, obok wojen, co jest istotne, dominującą rolę w kształtowaniu się społeczeństw europejskich i pozaeuropejskich. Pokazywały kruchość bytu indywidualnego i kruchość bytu społecznego i dopiero dzisiaj, w dobie pandemii COVID-19, zaczęliśmy równocześnie doświadczać tego, czym jest epidemia we wszystkich miejscach na świecie. Nie będę mówiła o tym, jak różne są te doświadczenia. Istotny jest fakt równoczesności właśnie tego wyjątkowego doświadczenia. Oczywiście historycy, tak jak inni przedstawiciele pozostałych dyscyplin naukowych, najpierw badają lokalnie, a potem globalnie. Przy czym historycy pokazują, że najważniejszy efekt epidemii chorób zakaźnych to efekt demograficzny. I kiedy nastąpi odpowiednia skala śmiertelności bądź umieralności, możemy oczekiwać także zmiany społecznej. Okej, idźmy jeszcze dalej. Oczywiście ludzie od zawsze tłumaczyli, skąd biorą się zarazy. Tych dawnych koncepcji wyjaśniających etiologię plagi było bardzo wiele. Wydawałoby się, że one odejdą w niepamięć w XIX i XX wieku. Wiadomo, pod koniec XVIII wieku Jenner opracowuje pierwszą szczepionkę ochronną. W zasadzie momentalnie rodzi się ruch antyszczepionkowy. Pod koniec XIX wieku rozpoczyna się rewolucja bakteriologiczna. Na początku XX wieku wchodzą chemioterapeutyki, salwarsan, który w zasadzie rozwiązuje w pewnym sensie wielowiekowy problem epidemii syfilisu, ale jednocześnie te wszystkie dawne modele myślenia o epidemii i te wszystkie sposoby postępowania w obliczu epidemii zostają. Wszystkie non-pharmaceutical interventions współcześnie to jest nawiązanie do tego, co było. XIX wiek przyniósł niesamowity rozwój nauki. Dał nam także sekularyzację. Narodziła się biopolityka, zaczęto zarządzać zdrowiem populacji. Nastąpiły procesy modernizacyjne i wydawało się, że Europa, świat Zachodu będzie realizował wszystkie idee oświecenia. Okazało się, że imperializm europejski stanie się także w tym czasie przyczyną rozprzestrzeniania się epidemii chorób zakaźnych. Historycy doskonale dzięki temu, właśnie dzięki swoim badaniom wiedzą, że epidemie chorób zakaźnych były i będą stałym elementem dziejów. I w zasadzie są niezbywalne. Zmieniać będą się ich formy, odpowiedzialne za wybuchy epidemii rozmaite patogeny, ale dlatego, że zarazy, handel i migracja są nierozerwalne ze sobą, epidemie nie znikną. W latach 70. William McNeill w głośnej książce Plagues and People stwierdził, że trzy największe kataklizmy w dziejach pod jakby kątem liczby zgonów, jakie spowodowały, to te trzy wielkie zarazy. I proszę spojrzeć, najlepiej pamiętamy czarną śmierć, chociaż oczywiście to jest tak odległa rzeczywistość. Ona najsilniej rezonuje zarówno w kulturze popularnej, jak i w wyobraźni zbiorowej. Historycy kultury zadają sobie zatem pytanie, jak to jest, że o czymś pamiętamy, a coś zapominamy i dlaczego.
Historycy także podkreślają, że epidemie do mniej więcej połowy XX wieku były endogenne dla porządku społecznego. Dawne populacje, dawne społeczeństwa potrafiły mediować epidemię zupełnie inaczej niż my. Potrafiły objaśniać przyczyny wybuchu epidemii, ponieważ epidemie były czymś stałym, czymś normalnym. I teraz tak, jak historyk powinien badać epidemię? Moim zdaniem i zdaniem coraz liczniejszej grupy historyków powinniśmy badać epidemię troszkę tak, jak badają epidemię socjologowie, czyli jako społeczne fakty całościowe. I dalej powinniśmy także stosować specyficzne społeczne modele epidemii, które są wypracowywane na gruncie kooperacji socjologów z historykami, przede wszystkim w świecie niemieckojęzycznym. Jakie są zatem aktualnie, bym powiedziała, najbardziej ważkie, najbardziej płodne trendy w badaniu epidemii? Na pewno historycznych, rzecz jasna. Na pewno jednym z takich istotnych trendów jest badanie związku epidemii z epizootiami i odwrotnie, gdyż takie badania pokazują, czym jest efekt nierównowagi między człowiekiem a środowiskiem naturalnym. Więc mamy aktualnie prowadzone badania nie tylko nad dżumą, malarią, ebolą, świńską grypą i tak dalej, właśnie prowadzone przez historyków, które pokazują, w jaki sposób kiedyś były to znaki od Boga, później stały się znakami od natury, które miały pokazywać właśnie tę nierównowagę w stosunkach między nami, człowieka, ludźmi, a światem przyrody. Kolejny trend to jest badanie epidemii w perspektywie globalnej i badanie globalizacji mikrobów. Istotnie takich badań od lat 70. jest coraz więcej. One są bardzo popularne w krajach anglojęzycznych, między innymi badacze z Oxfordu pokazują, w jaki sposób zmieniały się trajektorie krążenia czarnej śmierci. Znów chcę Państwu przypomnieć, że ostatnia pandemia czarnej śmierci, czyli dżumy, to jest koniec XIX wieku, Kanton, Chiny, epidemia, która kończy się w przeddzień wybuchu Hiszpanki. Kolejny taki ważny element albo ważny trend to jest badanie epidemii i związanych z nią patologii społecznych. To jest bardzo stary trend, ale cały czas jakby daje nam różne ciekawe możliwości interpretacyjne, no bo zawsze ktoś za epidemią jest odpowiedzialny. To może być obcy, ale to także mogą być swoi ludzie z marginesu społecznego, bądź wyspecjalizowane grupy osób, które mają kontakt z osobami zarażonymi.
Coraz częściej historycy pokazują, że większość non-pharmaceutical interventions to narzędzia wypracowywane od czasów Czarnej Śmierci z bardzo długim, no właśnie, można powiedzieć, życiorysem albo z bardzo długą historią. Paszporty covidowe, paszporty przeciwdżumowe, paszporty dżumowe, to jest bardzo długa historia. Kolejna kwestia to jest definiowanie tego, czym jest dystansowanie społeczne i czym są lockdowny. Aktualnie historycy i socjologowie pokazują, że wprowadzenie lockdownu bądź no właśnie form dystansowania społecznego jest związane z normalizacją stanu wyjątkowego, który właśnie ma stać się czymś regularnym. Kiedyś, w dawnych wiekach, ten stan wyjątkowy na czas zarazy był wpisany znowu w ten porządek społeczny. Kolejna kwestia, epidemie ujawniają nierówności i to jest najbardziej płodny trend w badaniach historycznych. Nie tylko chodzi o nierówność wobec śmierci, nie tylko chodzi o wielkie kryzysy demograficzne. Epidemie ujawniają także nierówności dochodowe. Najciekawsze badania z zakresu historii gospodarczej epidemii prowadzi aktualnie Alfani razem ze swoim zespołem. Alfani pokazuje, w jaki sposób niektóre epidemie prowadzą do redystrybucji bogactwa na świecie. Alfani razem ze swoimi współpracownikami wskazał, że pierwsza taka duża redystrybucja bogactwa nastąpiła zaraz po wielkiej zarazie czarnej śmierci. Następnie żadna inna epidemia dżumy nie miała podobnego efektu. Kolejna redystrybucja bogactwa nastąpiła kiedy? Wtedy, kiedy pojawiła się w Europie i w świecie Zachodu cholera azjatycka. W związku z czym możemy powiedzieć, że epidemie chorób zakaźnych, zwłaszcza, a przede wszystkim pandemie, tak, mogą przyspieszać pewne procesy. W przypadku czarnej śmierci w jakimś stopniu mór doprowadził do szybszego wzrostu odrodzenia, ale także okrzepnięcia się wczesnych form kapitalizmu. W przypadku cholery mamy do czynienia z przyspieszeniem procesów modernizacyjnych. Wydaje się, przynajmniej tak mówią socjologowie, że COVID-19 jeszcze bardziej przyspieszy rewolucję cyfrową. Ale tutaj pojawia się pytanie, czego tak naprawdę uczy nas historia?
Przede wszystkim tego, że powinniśmy badać epidemię interdyscyplinarnie, w tym szerszym kontekście i najlepiej w perspektywie globalnej. Dalej, historia uczy nas, że powinniśmy być dosyć ostrożni w budowaniu analogii i wysuwaniu wniosków właśnie między tym, co było kiedyś, a co dzieje się współcześnie. I wreszcie historia uczy nas, że żyjemy w bardzo wyjątkowych czasach, w czasach, kiedy jesteśmy w zasadzie wolni w świecie Zachodu od groźby wybuchu kolejnych epidemii chorób zakaźnych, ale jest to sytuacja na skalę jakby tutaj globalną i historyczną wyjątkowa. Bardzo dziękuję Państwu za uwagę.